Rozwój i specjalizacja rolnictwa wymagają nie tylko inwestycji w technologie czy nowoczesne maszyny. Potrzebna jest do tego również wiedza. Na tę potrzebę odpowiadają działania szkoleniowo-doradcze finansowane ze środków Wspólnej Polityki Rolnej. Dotychczas szkolenia i doradztwo dla rolników prowadzone były i nadal są ze środków Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego w ramach działań Transfer wiedzy i usługi doradcze. Pierwsze z tych działań, transfer wiedzy i działalność informacyjna, umożliwia rolnikom skorzystanie z oferty szkoleń w zakresie związanym z prowadzeniem działalności rolniczej. Oprócz rolników udział mogą wziąć także domownicy, małżonkowie i osoby zatrudnione w rolnictwie. Szkolenia są oferowane we wszystkich województwach, przy czym udział w nich jest całkowicie bezpłatny.
Żeby zapewnić rolnikom z jednej strony kompleksowe doradztwo, z drugiej strony odpowiednie szkolenia, po to, żeby przygotować właśnie do, i do składania wniosków, ale też szkolenia w zakresie prowadzenia gospodarstwa, w zakresie poszczególnych upraw, w zakresie zarządzania gospodarstwem, w zakresie chociażby gospodarki wodnej. E, oprócz tego oczywiście to są takie działania jak demonstracje, czyli gospodarstwa demonstracyjne. Ja zawsze podkreślam, że e, wiele można mówić o teorii, natomiast jeśli zobaczy się w praktyce, jak pewne kwestie funkcjonują, to zawsze jest to dużo łatwiej, żeby później na przykład przenieść takie dobre wzorce do swojego gospodarstwa.
Tematyka szkoleń oferowanych rolnikom jest różnorodna. Aktualnie dostępny jest szeroki wachlarz. Jednym słowem, każdy znajdzie coś dla siebie. Pierwszy projekt demonstracyjny poświęcony rolnictwu ekologicznemu został uruchomiony w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Realizuje go dwudziestu czterech konsorcjantów. Są to instytuty badawcze i ośrodki doradztwa rolniczego w całym kraju, a liderem jest Centrum Doradztwa Rolniczego, oddział w Radomiu.
W sumie na terenie całego kraju założonych będzie ponad dwieście sześćdziesiąt obiektów demonstracyjnych właśnie z tak szeroką tematyką, na których później praktycznie będzie przeszkolonych łącznie około dwunastu tysięcy rolników, nie tylko tych, którzy prowadzą gospodarstwa w systemie rolnictwa ekologicznego, ale również tych, którzy mają wątpliwości albo przymierzają się do prowadzenia, bo nic tak dobrze nie przekonuje, nie oddziaływuje na świadomość, jak właśnie pokazanie praktyczne tych dobrych rozwiązań, efektów już sprawdzonych i wdrażanych bezpośrednio w produkcji, jak również udział tego rolnika, który już od lat zajmuje się tą działalnością i przekazanie tej praktycznej wiedzy związanej z prowadzeniem gospodarstwa. Jednym właśnie z bardzo ważnych aspektów w ramach transferu wiedzy jest to praktyczne pokazywanie tych najlepszych rozwiązań, udział też rolników w przekazywaniu praktycznej wiedzy i informacji innych rolników. I taka jest właśnie idea tego projektu demonstracyjnego.
Projekty demonstracyjne są niezwykle ciekawą formą doskonalenia zawodowego rolników, ponieważ promują i upowszechniają dobre praktyki i nowoczesne technologie, których rolnicy mogą dotknąć i obejrzeć z bliska, uczestnicząc w wizytach w gospodarstwach demonstracyjnych.
Obszarów tematycznych w ramach tego projektu realizujemy dwadzieścia cztery. Produkcja roślinna, produkcja zwierzęca, ale również elementy przetwórstwa, tak jak przetwórstwo mięsa, zbóż, warzyw, owoców. Jednym z tematów, który jest realizowany w Zakładzie Doświadczalnym Instytutu Uprawy, Nawożenia i Gleboznawstwa Jung Puławy, jest temat roślin bobowatych. I tutaj Państwo widzą kolekcję właśnie roślin bobowatych, a konkretnie grochu. I na te demonstracje przybywają osoby zainteresowane, zwiedzają te kolekcje, te obiekty demonstracyjne i zapoznają się z różnego rodzajami właśnie dobrymi praktykami, formami innowacyjnymi, które można wdrażać w gospodarstwach ekologicznych.
Podczas takich praktycznych sesji szkoleniowych rolnicy mogą na bieżąco wymieniać opinie i podpytywać opiekunów demonstracji o istotne dla siebie kwestie.
Tutaj na tym demonstracji, na której się znajdziemy, znajdujemy, jest uprawiany groch, a w ogóle uprawiane jest jeszcze soja, łubin żółty, łubin wąskolistny i mieszanki roślin strączkowych ze zbożami. Celem tego działania jest przekazanie informacji rolnikom o doborze i o możliwości plonowania roślin strączkowych w warunkach ekologicznych oraz o doborze gatunków i odmian do warunków siedliskowych danego gospodarstwa. Jak wiemy, rośliny strączkowe mają zróżnicowane wymagania glebowe. Większe ma bobik i groch i, i wyka, nieco mniejsze łubin wąskolistny, groch czy też, czy też soja, najmniejsze łubin żółty. W związku z tym ich będziemy chcieli przekazać informację rolnikom, który gatunek do ich, w ich warunkach siedliskowych będzie najbardziej przydatny i najlepiej będzie, będzie plonował.
W Łódzkim Ośrodku Doradztwa Rolniczego z siedzibą w Bratoszewicach realizowane są szkolenia, których odbiorcami są rolnicy. Zainteresowanie szkoleniami jest bardzo duże.
Dwa cykle szkoleń. Pierwszy cykl ponad sześć tysięcy rolników. E, obowiązki rolników w zakresie spełnienia wymogów ustawy o prawo wodne, e, bardzo duża ilość szkoleń i no, mamy, mamy te problemy z suszą, mamy e, nowe instytucje też zajmujące się e, gospodarką wodną, no i ciągle ta polityka wodna jest bardzo istotna i też w tym zakresie te szkolenia przeprowadzimy. Drugi, drugi cykl szkoleń to nowoczesne uprawy zbóż. tysiąc pięćset rolników przeszkolimy w kilkudziesięciu szkoleniach. No i tak jak sama nazwa mówi, no te najnowocześniejsze rozwiązania bardzo dobrzy wykładowcy, pracownicy uczelni będą tutaj w naszym województwie prowadzić.
Najwięcej szkoleń prowadzonych jest z prawa wodnego. Rozpoczęto je we wrześniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Natomiast zakończenie planowane jest na koniec dwa tysiące dwudziestego czwartego roku.
Rolnicy w ramach tych szkoleń mogą zapoznać się z obowiązkami, jakie nakłada na nich ustawa Prawo wodne. Dowiadują się o programie działań, który ma na celu przeciwdziałania zanieczyszczeniu wód, wód zanieczyszczeniami pochodzącymi z rolnictwa, głównie azotanami i fosforanami. W tym zakresie mogą się dowiedzieć, w jakich terminach mają stosować nawozy, w jakich odległościach od cieków wodnych, w jakich dawkach, jaka jest potrzebna i wymagana z ustawą i rozporządzeniami od nich dokumentacja. Między innymi muszą posiadać plany nawożenia bądź też wyliczenia maksymalnych dawek, a także muszą prowadzić ewidencję stosowanych nawozów i o tym wszystkim mówimy. Pokazujemy również aplikacje, bo rolnicy mogą sami sobie te plany tworzyć. Są do tego stworzone aplikacje przez Centrum Doradztwa Rolniczego w Brwinowie.
Bardzo popularną tematyką szkoleń w Łódzkim Ośrodku Doradztwa Rolniczego w Bratoszewicach jest nowoczesna technologia uprawy zbóż. To istotny temat dla rolników, którzy chętnie korzystają z takiej wiedzy.
W czasie tych szkoleń były poruszane y, takie tematy, właściwie to od podstaw, od tego, jakie mamy gatunki zbóż, jakie formy, jak uprawiać te zboża, nawet do statystyki, czyli struktury zasiewów. Tutaj poruszaliśmy również tematy jakości pszenicy, bo pszenica oczywiście może być zarówno konsumpcyjna, jak i, i przemysłowa. My skupiamy się głównie na tej konsumpcyjnej, tej, która jest najdroższa i najbardziej y, potrzebna. To są pewne systemy jakości, pewne y, parametry, które musi taka pszenica spełniać, żeby być zdolna, tak, do, do wypieku ciastek, ciasteczek czy, czy chociażby zwykłego pieczywa. Tutaj też poruszane były takie zagadnienia właśnie jak integrowana ochrona roślin. Wiemy, że od dwa tysiące czternastego roku w naszym kraju obowiązuje są zasady integrowanej ochrony roślin, które mają na celu w pierwszym rzędzie stosowanie wszystkich niechemicznych metod ochrony roślin na tej naszej ulubionej, tak powszechnie stosowanej metodzie chemicznej. Jednak nie wszyscy wiedzą, że zboża, również zboża, inne rośliny możemy chronić też niechemicznie, poprzez takie zwykłe zabiegi mechaniczne typu bronowanie czy jakiekolwiek inne, y, chociażby sposoby biologiczne. Tutaj mam na myśli preparaty biologiczne, to taki nawet ekoschemat właśnie jest biologiczna ochrona, ochrona y, roślin.
Drugim, oprócz szkoleń, rodzajem wsparcia oferowanego rolnikom w ramach Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego trzeciego jest doradztwo. Usługi doradcze stanowią dla rolników nieocenione wsparcie w podnoszeniu efektywności ich gospodarstw rolnych oraz ich restrukturyzacji i modernizacji. Doradcy pomagają też w określeniu niezbędnych ulepszeń w zakresie zarządzania, dobrej kultury rolnej czy ochrony środowiska. Ważne jest przy tym budowanie i wzmacnianie relacji pomiędzy doradcą a rolnikiem, a także wymiana doświadczeń i wspólne planowanie oparte o różne możliwości rozwoju. Dzięki środkom z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego przeszkolono dotychczas łącznie ponad cztery tysiące trzysta doradców oraz uruchomiono studia podyplomowe dla doradców w zakresie szeroko pojętego rolnictwa, rolnictwa ekologicznego, ekonomiki czy też przetwórstwa. W nowej perspektywie finansowej, czyli w planie strategicznym dla wspólnej polityki rolnej na lata dwa tysiące dwudziesty trzeci do dwa tysiące dwudziestego siódmego, Ministerstwo Rolnictwa i Rozwoju Wsi zapewniło rolnikom także dostęp do szkoleń i doradztwa. Uruchomione zostaną szkolenia podstawowe oraz przewidziano dostęp do indywidualnych programów doradczych jeszcze w tym roku i będzie to pierwsza taka sytuacja, odkąd przystąpiliśmy do Unii Europejskiej.
Kontynuujemy te działania zarówno jeśli chodzi o to kompleksowe doradztwo, jeżeli chodzi o transfer wiedzy, czyli po prostu szkolenia, ale także w te gospodarstwa demonstracyjne i oczywiście też bardzo ważny aspekt, czyli szkolenia samych doradców. Chcemy mieć jak najlepiej wykwalifikowane kadry, dlatego cały czas doradcy mają możliwość kolejnych szkoleń po to, żeby po prostu te wszystkie nowe, e, rozwiązania, e, przenosić później do rolników, żeby móc to, to wsparcie doradcze świadczyć na jak najwyższym poziomie.
Przypomnijmy, rolnicy zainteresowani szkoleniami i usługami doradczymi mogą zgłaszać się do ośrodków doradztwa rolniczego, gdzie mogą uzyskać szczegółowe informacje o dostępnej ofercie.